Dobry, ale nie bierz tego do buziaka, nie bierz. Dzień dobry. Co mówisz?
A.
A? A.
Siara.
Kto następny?
Ja.
Dobrze, Kaja. Dzień dobry, pani doktor. Bardzo boli mnie ręka.
Hmm.
Co pani mi pomoże z tą moją ręką? Może pani by obejrzała ją najpierw? To pani obejrzy tą moją rękę. Co się stało z nią? Jak pani myśli?
Mm.
Co się stało? Pani doktor. Jak pani myśli, co się stało z moją ręką? Dlaczego ona mnie tak boli?
Uderzyłaś.
Uderzyłam się i co trzeba zrobić teraz?
Bardzo.
Zabandażować, tak? No to proszę spróbować zabandażować tą moją rękę. Popatrz, czekaj, czekaj, czekaj. Tak zaczniemy. No i bandażem. Dookoła. O tak, o tak, o tak, czekaj. O, i teraz kręcisz dookoła. O, widzisz? I rozkręcasz bandaż. Oj, chyba lepiej będzie mi już, prawda, pani doktor, jak pani zabandażuje? Usztywni mi pani tą rękę. Ale nie rozpychamy się.
Bu.
Teraz Kajunia, potem następny, potem wy będziecie coś wybierać. Możecie sobie jeszcze coś wybrać, tam są plastry.
Ja sobie wybrałam.
No to super, Lila, ale usiądź, poczekaj, aż Kaja skończy.
A ja to.
Dobrze. O, Aleksik, do Aleksika będę miała zastrzyk.
Ciocia będzie miała zastrzyk. Ja cię to.
A, a ty mi dasz lekarstwo, to jest chyba na gorączkę.
Tak. Ciocia będzie miała zastrzyk. Tak. Ja też cioci zrobię.
Też mi zrobicie zastrzyk? Chodź, weźmiemy, zawiążemy. O, pięknie, super. I tutaj zawiążemy. I to pomoże pani doktor? Jak pani myśli? To, a kiedy mam przyjść? Kiedy mam przyjść to zdjąć? Za ile dni?
Piątek.
W piątek, dobrze, to przyjdę w piątek. Dziękuję bardzo pani doktor, już jest zawiązane. To teraz Gabrysia. Dzień dobry pani doktor, bardzo mnie boli gardło. Chce pani obejrzeć moje gardło?
Teraz ten.
Co ja mam teraz zrobić, pani doktor?
Ja
Mam jakieś tabletki wziąć? Syrop?
jak to jeszcze bardziej.
Tak? Dziękuję bardzo. O, mamy drugą panią doktor. Gardło mnie boli. Ma pani dla mnie jakieś tabletki?
Tak.
Jakie?
Tak.
Dobrze, to otworzymy. Czekajcie. O. Na niby proszę mi dać. Dziękuję. A ile razy mam brać tą tabletkę, pani doktor?
Mm, dwa razy.
Dwa razy i mam dużo pić?
Kaja, przesuń się troszeczkę.
Dziękuję bardzo. Kajunia, to później, dobrze? O, Aleksik, ale wiesz, oprócz gardła to jeszcze mnie coś tutaj boli i <coughs> mam kaszel.
Posłucha mi pan serduszka i moich płucek? To proszę bardzo.
Ciociu, ja chcę mieć jeszcze bardziej. Musimy sobie coś wybrać. I chcę mieć termometr.
I co, panie doktorze?
Musimy sobie coś wybrać.
Tylko z przodu pan słucha, a z tyłu?
No, musimy sobie coś wybrać.
Z tyłu też trzeba posłuchać, panie doktorze.
Ale możecie usiąść, kochani.
Plasterki.
Siadamy, siadamy.
Ciocia, ja mam raz. Ja też.
I co, panie doktorze?
Ja.
Co tam z tymi moimi płucami?
Tak.
Dobrze? Czyli nie mam zapalenia płuc? Zwykłe przeziębienie?
Tak.
A co mam brać? Poczekajcie, rozmawiam za, z panem doktorem Aleksem. Panie Aleks, panie doktorze Aleksiku, poczekaj, Oliwcia. To co mam teraz zrobić już, panie doktorze? Mam jakieś tabletki brać? Mam leżeć?
Masz tablet.
Mam, ta, mam tabletki brać, a do pracy mogę chodzić, czy nie?
A ja mam termometr.
Mam chodzić do pracy, dobrze. A leżeć też mam?
Tak.
Trochę, jak przychodzę z pracy. Dziękuję bardzo, panie doktorze. Kto następny?
A.
O! O, i chyba zastrzyk, tak? A gdzie ten zastrzyk pan mi zrobi? W rękę? To pan robi rękę zastrzyk.
A
Ojej, oj, trochę boli, trochę boli. O!
to było jakiś...
I co, i co, panie doktorze? Czy jeszcze mam przyjść na ten zastrzyk drugi raz, czy ten jeden wystarczy?
Tylko to.
Tylko tyle, taki specjalny zastrzyk, tak? Dobrze, a teraz kto? A to jest gazik taki do dezynfekcji właśnie. Jak Alan zrobił nam, Alan mi zrobił zastrzyk, to to się otwiera, spójrzcie, i w środku jest taki gazik specjalny.
Wiem.
I po tym jak już jest przed i po się taki gazik przyczepia tutaj.
No to najpierw.
Widzicie? O, a pani ma plaster? To pani mi weźmie, przyklei plaster tu na rękę.
Ja też chcę.
Pani wyjmie plaster.
A ja nie można. Ja nie.
Jest tylko jeden ten plaster, poczekaj.
Ale
Poczekaj, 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 zaraz wyjmiemy jeszcze jakiś mniejszy jest może.
ja.
O, ten będzie lepszy. Pani mi ten przyklei, bo ten jest za duży. Pani mi przyklei ten plaster. Raz weźmiemy, otworzymy go, zobaczcie. Tu, tu się wsadza, w takim specjalnym pojemniczku jest ten plaster, w takim papierku, znaczy, że jest nieużywany, jest całkowicie nowy. O!
To mama mi dała kakao mnie
Proszę bardzo. Pani mi przyklei.
Napijemy miskę. Ale dlatego już nie potrzebuję.
O tak, tu plasterek trzeba odkleić. I z tej strony, o. O tu, widzicie?
Nie potrzebuję.
O! Teraz już mnie nie będzie bolało. Jest przyklejone. Co dalej?
Jedzie to.
Czerwone gardło mam?
Tak.
Ojej. Co teraz mam pobrać jeszcze?
Ciociu, teraz ja.
O, to są witaminy na gardło. Lepiej. A teraz ty. Dobrze. Co mam dać? Co? O, boli mnie palec. Tu mnie boli palec.
Jedzie raz ciacik.
Albo głowa mnie boli. Lepiej. Zastrzyk mi rób.
Ciocia, ja będę miał patyczek i termometr.
Ale jestem chora. Słuchajcie, postaram się więcej bandaży przynieść, to będziecie się mogli pobawić jutro i pobandażować siebie nawzajem.
Ciocia, ja, ciocia, ja nie mam bandaży w domu.
No dobrze.
Ciocia. A, albo mam bandaże w domu.
Bardzo mam czerwony, już więcej mi nie wsadzajcie tych patyków do buzi.
Mam bandaże w domu, tak.
Masz bandaż?
Już, ja już mam zrobiony.
Ciocia, pomachaj! Żyjesz jeszcze?
Jeszcze żyję, ale już mam rękę zabandażowaną, teraz głowę.
I na jedno oko już przestałaś chyba widzieć.
Prawie nie widzę na jedno oko. Tu mi ktoś zastrzyk robi.
To teraz.
To teraz?
Tak.
A jeszcze Jaś, jeszcze Jasiunio miał termometr.
Jasiunio, chodź. Tem- a temperaturę jak się mierzy?
O, ja też potrzebuję tego.
Idź wyrzuć do śmieci.
Uderzyła się. Ale uderzyła się.
Co teraz jeszcze zabandażujesz, powiedz? Nogę, rękę.
Hej! Muszę słyszeć moje Ja też cię Nie, możecie ciocia, ja też cię Muszę, muszę ciocia.
Dobra, rękę. Gabrysia super.
Moja
Alan, nie rzucaj.
Gabrysia rewelacyjnie, zobacz. Kaja, nie, ona sobie poradzi, fantastycznie sobie radzi. Poczekaj, odsuń się, Kaja. A Gabrysia tutaj zabandażuje rączkę.
Tak.
Super, Gabrysiu, czy ktoś ci kiedyś bandażował rączkę?
Tak, tak.
No i wiesz, jak to się robi. Pięknie.
Ja też wiem. A ona może ty będziesz złym kotem, a ja też złym kotem. Ale będzie mama, będzie mama.
I przed tym, jak się będziemy bawić, to ktoś po- musi pomóc nam posprzątać te wszystkie lekarstwa.
Kotem. Ciociu, a kiedy ja będę?
No ty zaraz po Gabrysi, tylko Gabrysia mi rękę zabandażuje. Dziękuję.
O, o, dam ci zastrzyk.
Alan, ja chyba potrzebuję zastrzyk przeciwko tężcowi.
Ja mam zastrzyk.
To zrób mi zastrzyk w rękę. O, trochę boli, trochę boli. Dziękuję bardzo.
Okej, teraz jeszcze raz, ciocia. Już.
Ciociu, ja nie wiem, jak to będzie, jak ja w ogóle wyjdę. Ten angielski zaraz jak będzie.
Ale będzie
Cudowne ozdrowienie, ciociu.
Tu zawiniemy. Bardzo dziękuję, Gabrysiu. Teraz to na pewno mi się lepiej zrobi. O, proszę.
Jasiu, teraz ty, kochanie.
Jasiu, teraz ty proszę.
Ciocia, uśmiech.
Termometr. O, Jasiu, masz rację, mam gorączkę. To co, muszę, te, muszę zmierzyć temperaturę, tak? A jak się mierzy temperaturę? Gdzie trzeba włożyć termometr? Gdzie termometr się wkłada? Pod pachę, tak? Dobra, to z tej strony. Wkładam. Mierzę. I ile muszę trzymać, Jasiu?
Długo.
Długo? A jak długo? O, Gabrysia. Pięć minut. O, teraz to już w ogóle się nie zrobi. Dziesięć minut. Tym termometrem elektronicznym to chyba aż do momentu, kiedy tutaj nie zacznie piszczeć, tak? Ojej, w szyję już, już nawet w szyję mi robią zastrzyk dzisiaj.
Oliwka.
Oliwia.
Jest tutaj.
I plaster gdzie?
Ale jeszcze tak.
Gdzie?
Drugi
No to na nos mi przyklej, najlepiej zrobi.
Drugi. Będzie zjawą.
Autentycznie.
Tu też. Tu będzie zjawą. Tata będzie diabeł.
Ciociu Marto.
Ciociu Marzeno, wyglądasz, jakbyś wróciła z wojny stuletniej. <laughs>
To właśnie jest to, co miśki ze mną robią. Mogą zrobić wszystko.
Teraz ja.
Teraz ty, o, jeszcze lekarstwo.
Teraz to już na pewno będziesz żyła wiecznie.
Oczywiście. No, daj mi lekarstwo.
To sobie ruszaj się teraz.
Już, wystarczy, nie ruszam się. O, temperaturę mam. trzydzieści osiem i osiem tego wszystkiego.
Już, ja
Chyba czterdzieści osiem.
To ja normalnie kładę się i śpię. Teraz to nic nie mogę już zrobić. Ciocia, nie filmuj mnie, bo ja jestem taka niefotogeniczna i w ogóle tragedia ze mną.
Co się martwisz? Pół głowy masz w bandażu i tak nie będzie widać.
Słuchajcie, teraz musimy sprzątnąć te wszystkie pudełka, bo zaraz będziecie miały angielski. Kto mi pomoże?